Tarnobrzeżanie świętowali dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Oficjalne obchody miały miejsce na placu Bartosza Głowackiego. Uroczystości związane z obchodami święta Konstytucji trzeciego maja rozpoczęły się mszą świętą w kościele Ojców Dominikanów. Po mszy radni Tarnobrzega rozdawali mieszkańcom biało-czerwone kotyliony. Następnie tarnobrzeżanie, władze miasta, radni, przedstawiciele różnych instytucji, partii czy organizacji pozarządowych przeszli ulicami miasta w uroczystym marszu, by spotkać się przed pomnikiem Bartosza Głowackiego.
Konstytucja trzeciego maja to dziedzictwo, które zobowiązuje. Niech będzie ona źródłem dumy, siły i nadziei. Cieszmy się z tego, że jesteśmy spadkobiercami tak wielkiego aktu patriotyzmu i państwowej odpowiedzialności. Dziś, kiedy pochylamy się nad dziedzictwem Konstytucji trzeciego maja, powinniśmy pamiętać, że była ona nie tylko aktem prawnym, ale przede wszystkim wyrazem wiary w lepszą przyszłość. Wiary w to, że naród nawet w obliczu zagrożeń może podnieść głowę, zjednoczyć się wokół wspólnej idei i odważnie sięgać po reformy. Dum spiro spero. Póki oddychamy, mamy nadzieję. Ta łacińska maksyma towarzyszyła twórcom Konstytucji, ale powinna towarzyszyć także nam, współczesnym Polakom.
Konstytucja trzeciego maja to wzór dla państw, które mogły czerpać z Polski. To akt prawny, który dawał wielką nadzieję. Dawał nadzieję na silne państwo. Silne państwo nie rządzone tylko przez jednego człowieka, ale na który wpływ będzie miała większa rzesza ludzi. To jedyna możliwość, by państwo było piękne. Ale tak jak zostało dziś powiedziane podczas mszy świętej, abyśmy się również pięknie mogli różnić. Bo cała piękność polega na tym, że nie jesteśmy wszyscy jednakowi. Że żyją wśród nas ludzie różni, o różnych poglądach, O różnym usposobieniu, o różnych charakterach, ale wszyscy mamy kilka wartości, które są dla nas nadrzędne. Te wartości to państwo, to wiara, to rodzina. Te wartości na pewno przy, przyświecały wtedy twórcom Konstytucji, ale również przyświecają nam wszystkim.
Po przemówieniach delegacje złożyły kwiaty przed pomnikiem Bartosza Głowackiego, a następnie wszyscy chętni mieszkańcy zatańczyli poloneza. Tę część obchodów zakończył piękny koncert zatytułowany Wiwat Maj trzeci Maj w wykonaniu wirtuozów muzyki klasycznej z mistrzynią profesor Aleksandrą Nawę na czele.
Trzeciego maja w miastach w całej Polsce organizowane są również biegi i Tarnobrzeg może takim się pochwalić. Mieszkańcy miasta, zarówno dzieci, jak i dorośli, ruszyli ścieżkami Parku Dzikowskiego w tradycyjnym biegu Dzieci dla Niepodległej.
Jak pamięcią sięgnę, to jest dwa tysiące siedemnasty, kiedy pierwszy bieg powstał Dzieci dla Niepodległej i od tamtego czasu każdorazowo przy większych uroczystościach jesteśmy, biegniemy. Dystans dzisiaj tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden z oczywistych przyczyn, data Konstytucji trzeciego maja. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że mieszkańcy miasta Tarnobrzega bardzo pozytywnie do tych wydarzeń podchodzą, że przychodzą razem z dziećmi. To taka edukacja nieformalna, która nas bardzo mocno cieszy. Koszulki, medale oczywiście dzięki wsparciu miasta Tarnobrzega udało nam się w tym roku spełnić marzenia, bo marzeniem było, żebyśmy na tych biegach mieli koszulki. No i te koszulki są, no i mamy w tym roku jeszcze takie magnesiki na lodówkę, oznaczenie Konstytucji trzeciego maja, gdzie dzieciaczki będą mogły sobie to zabrać do domu, żeby pamiętać o tym ważnym wydarzeniu historycznym naszej Rzeczpospolitej.
Po raz kolejny, już nawet nie liczę, jest za każdym razem, kiedy są organizowane tutaj te biegi, biorę udział z reguły z córką. Uważam, że to taka fajna inicjatywa, e, upamiętniająca też e, różne wydarzenia z naszej historii. A trzeba też dzieciom pokazać, że nie tylko w takich oficjalnych e, uroczystościach można brać udział, ale również w inny sposób upamiętnić różne wydarzenia z naszej historii.
Który raz tu jesteś i jak ci się podoba?
Mm, nie wiem, który raz, ale mi się bardzo podoba.
A dlaczego ci się podoba?
Bo mogę biec z koleżankami albo z rodziną.
Jak się biega z tatą?
Super, ale nie pozwala na skróty.
W biegu wzięło udział około trzystu osób.